W tańcu też doświadczamy tego, że nasze ciało jest jednością i nasze ciało, że całe jesteśmy w jakiejś jedności z psychiką i z naszą duszą w ciele.
Mm. Cały człowiek. Mm.
I taniec jest swego rodzaju wyrażaniem też siebie, wyrażaniem naszych emocji. I obserwując kobiety, mam takie poczucie, że te emocje są w nich przez wiele, wiele lat tłumione i że też to ciało jest w jakiś sposób skostniałe, znieruchomiałe, właśnie przez to, że przez wiele lat te uczucia się jakoś gnieździły w nas i teraz trudno jest wyrazić siebie, czy nawet dokopać się do tego, co ja tak naprawdę czuję, co ja przeżywam. I chyba dlatego tak ym, ważnym tematem podczas kursu Kobieta w tańcu jest właśnie temat o naszych uczuciach i emocjach.
Mm. Mm.
Mogłaby Pani coś powiedzieć na ten temat, co będzie na kursie?
O, to mhm. Tak, to jest bardzo szerokie zagadnienie. Myślę, że często po prostu tłumimy emocje, dlatego że może w dzieciństwie nie uczono nas tego, żeby mieć kontakt ze swoimi emocjami, żeby w ogóle nazywać swoje emocje. Chyba się tego nie nauczyłyśmy jako dzieci i nie wolno nam było odczuwać. Negowano nasze emocje, że ganiono nas za nasze emocje i że stawiano nam pewne wymagania. Natomiast i weszłyśmy też w taki schemat i kiedy pracuję z kobietami, kiedy rozmawiam z kobietami, to kobiety też nie dają sobie prawa do swoich emocji. I, i, i mamy gdzieś takie kłamstwo w sobie, że emocje są złe, że uczucia, takie uczucia jak złość, gniew, ból, nienawiść w ogóle są nie do przyjęcia, są negowane i, i są w nas momentalnie w sposób negatywny określane. Natomiast mamy prawo do wszystkich emocji i mamy prawo do wszystkich uczuć. I, i to jest bardzo istotne, żebyśmy my słuchały swoich emocji. Natomiast już pewną umiejętnością jest ta kwestia panowania nad swoimi emocjami i nad swoimi uczuciami. I w czasie tego naszego kursu jest cały, cała konferencja i, i ćwiczenia na temat właśnie pracy z emocjami i z uczuciami. Też odróżniamy emocje i uczucia, kiedy są emocje, a kiedy są uczucia. Uczucia to są już utrwalone emocje.
Ja myślę, że to jest bardzo ważne zagadnienie, bo my nie dajemy sobie prawo, a nawet święty Paweł mówi w jednym ze swoich listów, gniewajcie się, ale nie grzeszcie, czyli mówi o takim uczuciu trudnym, może nieprzyjemnym, ale mówi gniewajcie się, czyli ja mam prawo do gniewu, mam prawo do złości, mam nawet prawo do nienawiści, mam prawo do zazdrości. Natomiast co ja zrobię z tą emocją, czy z, to, z moim uczuciem, to zależy już od mojej woli, od tego, od właśnie budzenia swojej świadomości, czyli emocje, one potrzebują udziału rozumu i woli. Ja to często tak nazywam, że, że rozum i wola po prostu trzymają emocje za ręce, żeby emocje nie przerodziły się w stałe uczucie. To, co mówi święty Paweł, ale nie grzeszcie, gniewajcie się, ale nie grzeszcie, niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. I to moglibyśmy przyrównać w zasadzie do każdego przykrego, trudnego uczucia, na przykład nienawiści. Samo, samo taka emocja, ona może się pojawić. Natomiast co ja z nią zrobię? Czy ona stanie się grzechem i kiedy jest grzechem, a kiedy zaczyna być po prostu trudnością w moim życiu? No właśnie, rozum i wola y, musi uczestniczyć, czyli muszę się nauczyć panowania, słuchania przede wszystkim swoich emocji, swoich uczuć i panowania nad nimi. I takiego oswojenia się. Ja myślę, że też y, wszystkie emocje y, to jest właściwe podejście do emocji i do uczuć. One są informacją. One mówią nam o czymś bardzo istotnym, co się z nami dzieje, w jakim ja jestem miejscu, a więc o tyle mają wartość i znaczenie, nie są złe, tylko pokazują nam tak naprawdę, co ja przeżywam, gdzie ja jestem. Więc potrzeba nam bardzo uczyć się być uważnymi na swoje emocje i swoje uczucia i o tym mówimy dużo w, naszych, w naszym kursie.